Cześć, witam Was na kanale Captain Chocolate Cake. Stare chińskie przysłowie mówi: ulecz wodę, nie będziesz musiał leczyć ryb. Więc w związku z tym dzisiaj pokazuję Wam, jak będę montować swój nowy filtr Fluval fx6 i jakich trików użyję, żeby wzmocnić swoją filtrację i ją ulepszyć. W moim akwarium 550 litrów mam już jednego Fluvala. On przyszedł razem z akwarium i niestety nie jest wystarczający, wydaje mi się. Wprawdzie nie mam problemów z parametrami wody, ale niestety widać brudy, niedobrze zbiera i postanowiłam dodać jeszcze jednego Fluvala szóstkę, którego będę teraz przerabiać. Ta przeróbka to nie jest oczywiście mój oryginalny pomysł, tylko pomysł pod guru, ale wykonanie będzie moje, bo jest robione trochę tańszymi środkami albo trochę inną metodą. Więc zaczynamy. Tutaj w środku znajdują się trzy takie kosze, które mogą pomieścić nawet 5 kg mediów ceramicznych. Tu w środku znajdują się takie oryginalne gąbki, one są dosyć grube. Ta woda, która przepływa, najpierw sobie przebija się przez te gąbki, idzie górą, spada na dół przez te wszystkie piętra. Moim zadaniem tutaj będzie chronić ceramikę przed zabrudzeniem i dlatego chciałabym przede wszystkim najpierw zmienić gąbki. Będę używać gąbek takich, one się nazywają do oczka wodnego, tylko mają różną konsystencję. Są z mniejszymi i większymi oczkami. Będę je po prostu ze sobą łączyć i to zapewni lepszą filtrację, dlatego że najpierw te główne brudy będą zostawały na tej z większymi oczkami, a potem będą szły do tej z mniejszymi. Muszę sobie teraz wyciąć odpowiednie kawałki. Te gąbki idealnie do siebie pasują i wchodzą między siebie. Na zewnątrz musimy dać tą o większych oczkach, a do środka tą z mniejszymi.
Każde z trzech pięter będę robić dokładnie tak samo. Nie będę używać karbonu ani żadnej filtracji chemicznej. Nie jest ona potrzebna, a może być czasem nawet szkodliwa dla welonów. Karbonu fajnie jest używać na przykład, jeśli chcemy bardzo szybko wyrzucić leki z akwarium albo bardzo szybko przefiltrować właśnie jakieś toksyczne substancje. Natomiast na co dzień nie jest to konieczne, więc będę się starała jak najwięcej dać mediów, ile się zmieści. Oryginalnie dali nam tylko tyle, ja mam zamiar zmieścić tyle. Będę tutaj używać kilku rodzajów mediów. Użyję ich oryginalnych mediów. Posilę się też alfa grogiem, to jest takie porowate media, które też się nadają właśnie do oczek wodnych. Jest to tańsza alternatywa. Bunt Guru poleca BioHome Media, się nazywają, są bardzo chłonne i porowate. Niestety są bardzo drogie, a to jest tańsza alternatywa. To są takie porowate media.
Nie chciałabym pierwszego dnia, żeby się zasyfiło tym wszystkim, co tutaj media mają, więc będę sobie je płukać w wodzie z akwarium. Jeśli w ogóle macie zamiar używać karbonu, karbon powinien iść do tej ostatniej, czyli tego piętra, które jest na samym dole. Daję tu jeszcze purigen, bo miałam akurat w domu. To jest bardzo mały worek i tak naprawdę nie za wiele nam da, ale jak już go mam, to on też powinien iść na samo dno. Dodam sobie jeszcze do tego filtra bakterie. Kupiłam tym razem bakterie w kulkach. Ogólnie jeśli ktoś ma duże akwaria, takie właśnie powyżej 400 czy 500 litrów, dobrze jest kupować rzeczy na stoiskach dla oczek wodnych, bo można kupić o wiele taniej różne produkty. To są właśnie takie bakterie w kulkach do oczek wodnych. Mięciutkie. Ta cała paczka starcza na 10 tysięcy litrów, więc nie będę tego dawać dużo. Pierwsze piętro. W trzeciej warstwie nie będę dopychać do samego końca, bo na górę położę specjalną gąbkę, którą będę wymieniać przy każdym otwieraniu filtra, która będzie trzymała tą ceramikę optymalnie w czystości. Także daję gdzieś tak centymetr czy może 1,5 centymetra przed końcem.
Jak często otwierać taki filtr? Jest kilka szkół i kilka podejść. Wiadomo, że welony produkują 10 razy więcej amoniaku niż inne ryby o tej samej wielkości, więc będą produkować też bardzo dużo brudu i nie trzeba otwierać tego filtra jakoś specjalnie często, raz na kilka tygodni czy nawet raz na kilka miesięcy. Ale na pewno jeśli mamy taką możliwość, to najlepiej jest otwierać co jakiś czas i po prostu czyścić chociażby tylko te gąbki, które są na zewnątrz, bo one nie są jakoś szczególnie dobre do osadzania dobrych bakterii, do tego mamy ceramikę, ale mogą osadzać pełno syfu i tych złych bakterii, więc fajnie od czasu do czasu, co kilka tygodni czy co tam 2 tygodnie, po prostu otworzyć, przepłukać w wodzie z akwarium. Ogólnie według obliczeń Pond Guru z jego akurat mediami, taki filtr starcza na akwarium około 250 litrów, a producent podaje, że chyba na 1000, ile? 1500 litrów, więc jest różnica. Też zależy od tego, jakie mamy zarybienie i tak dalej. Ogólna zasada jest taka, że welony potrzebują nadfiltracji i spotkać się można z różnymi danymi, ile razy na godzinę ma być mielona cała ta woda. Jeśli chodzi o filtry wewnętrzne, to minimum 10 razy. Jeśli chodzi o kubełki, możemy sobie pozwolić na większy luz. W każdym razie wydaje mi się, że dwa takie filtry to będzie sytuacja dla mnie idealna. Dodatkowo mam jeszcze dwa filtry gąbkowe. Może z jednego zrezygnuję albo nie, bo trzymam te gąbki po prostu na wypadki jakieś typu szpital czy kwarantanna. Filtry swoje gąbkowe, które tutaj mam, oczywiście też co tydzień przy każdej podmiance wody czyszczę. W wodzie z akwarium, bo po prostu syf, jaki tam się zbiera, jest nieziemski i nie chcę sobie wyobrażać, co by było, gdybym nie czyściła tego co tydzień. Są różne teorie i niektórzy mówią, że nie powinno się tak często czyścić filtrów. Owszem, ale ja mam swoją główną bakterię, siedzi u mnie w ceramice. Te filtry gąbkowe są trochę tylko dodatkiem, a widzę po tym, jakie są brudne, więc lepiej je przeczyścić częściej niż rzadziej. Teraz będę montować i tutaj znowu są dwie szkoły, jeśli chodzi o usytuowanie wlotów i wylotów. Niektórzy preferują wszystkie wloty dać, czyli dwa wloty dać po jednej stronie i wyloty po drugiej, ale z przeprowadzonej przeze mnie sondy wynika, że jednak lepiej Niekoniecznie lepiej, bo każdy ma swoje plusy i minusy, ale wygodniej jest dać wlot i wylot z każdej strony, także po tej stronie będę miała wlot i wylot i tam też. Miałam początkowo co do tego obawy, ale widzę, że większość osób doświadczonych tak robi, więc spróbuję zaufać i zobaczymy, jak to będzie. Zawsze mogę zmienić, jeśli będzie jakoś, jeśli zauważę, że jest nierównomierna filtracja albo ruch w tafli wody jest też niewłaściwy. 2 dni później, jak już poskładałam cały filtr, postanowiłam go podłączyć oczywiście i pojawił się pierwszy problem, to znaczy taki, że ja nie mam na niego w ogóle miejsca w swojej szafce. Zajęło mi jakieś 24 godziny myślenie, co mam zrobić, czy zostawić tylko ten nowy, ale co wtedy z bakteriami, czy mam go gdzieś dać obok, czy po prostu wypróżnić całe akwarium, przesunąć je 10-20 cm do przodu i schować go z tyłu. To były rozterki. Myślałam nawet już o tym, żeby zamówić szafkę na zamówienie, ale ceny są ogromne, więc postanowiłam, że na razie będzie sobie stał obok. Wprawdzie fajnie, bo jest cichy i nie przeszkadza, oba filtry są włączone, nie wiem, czy słyszycie jakiś szum. To był problem numer jeden. Drugi, jak już w końcu zdecydowałam się go podłączyć, no bo wiecie, że ja nie lubię <laughs> czytać instrukcji, przepisów kulinarnych, ani nic takiego, a już mam taki filtr, tylko starszy model, więc dobra, poskładałam go. Włączyłam i patrzę podjarana, jak on wciąga, patrzcie, jak leci wszystko do tego filtra. I tak nagle coś mi mokro. I się zorientowałam, że filtr cieknie z jednej strony i to już dosyć sporo cieknie. I oczywiście w tej w ataku paniki odłączyłam go po prostu z prądu, co niewiele dało, bo trzeba było te zawory pozakręcać. I zanim w ogóle opanowaliśmy tą powódź, to z akwarium zeszło gdzieś mniej więcej tyle wody, która częściowo znalazła się w wiaderkach, ale też częściowo pod akwarium, więc było sporo wycierania. Zwłaszcza że część wpadła pod szafkę i bałam się, że jak ta szafka zamoknie i zgnije, to niestety może to się skończyć katastrofą. Ale jak udało się podłączyć filtr, to naprawdę super, chociaż widzę bardzo dużą różnicę w tym, jaki prąd produkuje i rybki też to poczuły, musiały się przyzwyczaić, zajęło im to ponad 24 godziny. Najpierw dosyć nieufnie po tej stronie, gdzie tutaj jest wylot tego nowego filtra, po prostu nowe źródło prądu, i pierwszej nocy <laughs> biedactwa spały tutaj ściśnięte w rogu, bo po prostu nie były przyzwyczajone i bałam się, chciałam poobserwować, dlatego też nagrywam po czasie, bo myślałam, że trzeba będzie po prostu zakręcić troszeczkę, zmniejszyć ten prąd, ale nie, przyzwyczaili się, dzisiejszej nocy już spali całkiem dobrze, więc po prostu to był dla nich szok. Oczywiście welony nie lubią zbyt mocnego prądu, więc jeśli mamy z tym problem, to na pewno trzeba wtedy przemyśleć, bo welony nie za bardzo lubią pralkę.
Prawda? Głodni. Ale następnego dnia po podłączeniu, jak wstałam, po prostu woda była kryształ. Nigdy nie uważałam, że mam jakieś przesadne problemy z czystością wody i też ten stary filtr bardzo ładnie trzymał parametry. To głównie chodziło o czystość, o to, że karmię warzywami i po prostu te kupy wszędzie mnie przerażały codziennie rano i zanim one po prostu zostały wciągane przez filtr, to ja wolałam sobie je odkurzyć. A teraz ten problem się zmniejszył. Wprawdzie tutaj w rogu mam taki ślepy punkt, gdzie tam się jeszcze zbiera brud, ale dam temu swojemu staremu filtrowi tydzień, dwa i go rozbiorę i zrobię dokładnie tak samo, więc myślę, że teraz będzie śmigać i nie będzie takiego problemu. Ale mój sekret na krystalicznie czystą wodę, nie wiem, czy to widać na filmie, zwłaszcza że mam niezbyt przeczyszczone szybki, ale na pewno Purigen dał dużo, chociaż to było tylko 100 gramów, ale też te kulki. To jest Pure Pond. Ja kupuję zresztą bardzo dużo rzeczy na działach dla oczek wodnych, bo przy takim dużym akwarium to jest bardziej ekonomiczne. To jest dokładnie to samo, co te do akwarium, tylko po prostu te starczają na 10 tysięcy litrów. I naprawdę one robią robotę, bo nawet ci, którzy nie używają Purigena, mają podobne z tym rezultaty. To jest wprawdzie bakteria, ale ona właśnie... O, to jest taki żelik, to jest mokre. To można wsadzać sobie do filtra, na pewno nie zaszkodzi, a może pomóc. Więc ja myślę, że tutaj do tej czystej wody i tego poziomu czystej wody, jaki osiągnęłam, są trzy rzeczy. Przede wszystkim A, bardzo wydajna filtracja, B, Purigen i C, te właśnie kulki. Wszystkie filtry, te F, X, FX, można przerabiać w ten sam sposób. Czwórka wprawdzie ma jedno piętro mniej. Piątka jest dokładnie prawie tak samo zbudowana jak moja szóstka, więc to jest bardzo fajne. Będę nagrywać jeszcze odcinek o tym, jak będę czyścić ten filtr, żebyście zobaczyli, jak ten system działa od środka. Na razie dam mu pochodzić z 2-3 tygodnie i będę po prostu na bieżąco czyścić gąbki, a ceramiki mam w planie nie ruszać, tylko po prostu nakrywać nową tą gąbką od góry. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też lubicie przerabiać swoje filtry i do zobaczenia w następnym odcinku. Ej, Big Mac, daj buziaczka. Daj buziaka. Apple pie. To jest Oreo, Fanta, Apple pie, Big Mac, Kapitan, Halley, Sobiaki.